czterdzieści lat historii Szkoły Podstawowej numer jeden to tysiące uczniów, absolwentów, wspomnień i niezwykłych historii. Z tej okazji oddajemy głos zarówno obecnym uczniom, jak i absolwentom, by podzielili się swoimi przeżyciami, refleksjami i tym, co najbardziej zapamiętali z lat spędzonych w murach naszej szkoły. Pani dyrektor, jak się szkoła zmieniła na przełomie czterdziestu lat?
O, duże zmiany. Przede wszystkim, jeśli chodzi o bazę szkoły, jesteśmy wyposażeni we wszystkie nowoczesne technologie, które ułatwiają nam pracę w szkole, edukację przede wszystkim i z której z tych technologii mogą korzystać właśnie uczniowie. I to jest wielki plus. Dużo było remontów, dużo troszeczkę i na zewnątrz się zmieniło, ponieważ mieliśmy kilka lat temu ocieplenie całego budynku, pięknie pomalowana szkoła, no i oczywiście wokół szkoły piękna zieleń, o którą tutaj staramy się wszyscy dbać, poprzez to, że sadzimy i drzewka, i rośliny, aby pięknie kwitły od wiosny do późnej jesieni.
A czy jest coś takiego, do czego wróciłaby pani dyrektor, do tego, co było właśnie czterdzieści lat temu?
Wróciłabym do spotkań z nauczycielami, którzy tutaj pracowali i wspólnie tworzyliśmy tą szkołę. Bo dzięki nauczycielom Stoimy na bardzo wysokim poziomie. To dzięki nauczycielom, którzy już są na emeryturze i obecnym nauczycielom, osiągnęliśmy bardzo dużo, jeśli chodzi o konkursy i wojewódzkie, i ogólnopolskie, a także i międzynarodowe. Także no, tutaj jest bardzo dużo do, było do zrobienia. No i nauczyciele tutaj wywiązują się super. Dużo też w ciągu tych czterdziestu lat było pięknych innowacji, które też no, tworzyły ten szkołę, ten klimat szkoły, rozwijały pasje i zainteresowania uczniowskie. No i przede wszystkim współpracę z rodzicami. Bardzo mile wspominam współpracę z rodzicami w poprzednich latach. Niemniej jednak jest grupa rodziców, którzy obecnie też są zaangażowani w życie szkoły.
Antoś, lubisz chodzić do szkoły?
Tak.
A dlaczego?
No bo są fajni przyjaciele, są lekcje, dużo się uczę i
Hmm? A jaką lekcję najbardziej lubisz w szkole?
informatykę.
Igor, powiedz mi, jaką chciałbyś mieć w szkole supermoc?
E, szybkiego biegania.
I w jaki sposób byś ją w szkole wykorzystał?
No, w granie w berka na przykład.
Super, a czy wykorzystałbyś to też do zmiany sal w szkole?
Może.
Wiktoria, powiedz, lubisz przychodzić do szkoły?
Tak.
A co najchętniej robisz w szkole?
Bawię się z Kornelką na świetlicy.
Którą?
Mm, tamtą.
Z Kornelią, tak?
Tak.
Super. A powiedz mi, kto jest twoim ulubionym nauczycielem w naszej szkole?
Pani Wiola.
To jest twoja wychowawczyni.
Tak.
I za co tak lubisz panią Wiolę?
Bo pani Wiola jest miła i fajna dla dzieci.
Pozdrawiamy panią Wiolę?
Tak.
Pozdrawiamy panią Wiolę. Kornelka, czy lubisz przychodzić do naszej szkoły?
Tak.
Co najbardziej lubisz robić?
Y, też bawię się z Wiktorią na świetlicy.
A powiedz mi, czy korzystasz z obiadków w naszej stołówce szkolnej?
Tak.
Co najchętniej jesz?
Mm, y, na przykład naleśniki, bo czasami są, albo na przykład spaghetti, frytki,
A jaka zupa najbardziej ci smakuje?
rosół.
Julek, powiedz mi, jaką chciałbyś mieć w szkole supermoc?
Niewidzialności.
I w jaki sposób wykorzystałbyś ją w szkole?
Na przykład bawienie się w chowanego.
Super. A czy czasami użyłbyś tej niewidzialności w momencie, kiedy byś był nieprzygotowany w szkole?
I schowałbyś się przed jakimś nauczycielem? Nie. <laughs> Powiedzcie mi, jaki dzień do tej pory najchętniej wspominacie ze szkoły?
No, wycieczce do Cottbusu.
Cottbus?
Tak.
A ty jaki dzień najchętniej wspominasz?
Ja najbardziej lubię rozpoczęcie szkoły, prze pani. Ja uwielbiam to, no.
Ale ten apel na zewnątrz, czy spotkanie z nauczycielami po y, wakacjach?
Spotkanie z nauczycielami. Normalnie ja uwielbiam panią od chemii. Jest bardzo miła.
Pozdrawiamy panią od chemii.
A można pozdrowić mamę?
Oczywiście.
No to ja chcę pozdrowić mamę.
Bella, czy lubisz przychodzić do naszej szkoły?
Tak.
Jaki jest twój ulubiony przedmiot?
W F.
Dlaczego?
No bo lubię biegać.
Super. A powiedz mi, czy korzystasz z obiadów w naszej szkole?
Tak.
Co ci najbardziej smakuje?
Różne rzeczy.
Różne rzeczy, ale co tak najchętniej jesz?
Schabowego z ziemniakami.
Wojtek, jaki dzień najmilej wspominasz ze szkoły?
Bardzo lubię dni, w których są jakieś festyny i można się fajnie bawić z kolegami.
Jakbyś mógł zaplanować swój wymarzony dzień w szkole, jak on by wyglądał?
Myślę, że to byłby, byłoby to, to, to coś podobnego do dnia sportu.
I w jakiej konkurencji odnalazłbyś się najchętniej?
Najprawdopodobniej w koszykówce lub w piłce nożnej.
Jaki dzień najchętniej wspomina, najmilej wspominasz w szkole?
Najmilej i tak najbardziej mi się podobał, no to chyba nocka w szkole jak jest. No bo można więcej czasu tam spędzić, no wiadomo, zabawy, spotkania z przyjaciółmi, tak po lekcjach.
Czyli taki luźny czas.
Taki luźny czas, dokładnie.
Powiedz mi, Szymon, który z nauczycieli jest dla ciebie największym autorytetem?
Pani Dominika Skubińska.
Zasługuje na... Dlaczego?
No bo jest moim ulubionym nauczycielem. Lub, no po prostu uwielbiam mieć z nią lekcje.
Hmm?
No i no po prostu bardzo ją lubię.
Pani Dominika uczy W F-u, prawda?
Tak.
Jaka dyscyplina jest twoją ulubioną?
Piłka nożna.
Agata, jaki dzień najmilej w szkole wspominasz?
Wydaje mi się, że to są w każdym roku wigilie klasowe. Jest atmosfera cudowna w klasie, dekorowanie klasy na święta, ogólnie wigilia klasowa.
Mhm. A powiedz mi, czego życzysz szkole na kolejne lata działalności?
Na kolejne lata działalności wydaje mi się, żeby nauczyciele dalej prowadzili tak bardzo ciekawe lekcje, jak to jest dotychczas, żeby zajęcia były też różnorodne, ogólnie żeby szkoła się rozwijała na coraz lepsze.
Dziewczyny, czego życzycie szkole na kolejne lata naszej działalności?
Wytrwałości nauczycielom i cierpliwości.
Fajnych, fajnych wycieczek szkolnych. Rozbudowania naszej szkoły jeszcze bardziej. Takich fajnych uczniów jak my.
Agatko, czy pamiętasz jakieś wzruszające bądź wesołe wspomnienia z przerw i z czasów, kiedy chodziłaś do szkoły?
Najbardziej wzruszającym momentem było pożegnanie pierwszej wychowawczyni, która prowadziła mnie przez trzy lata, pani Haliny Mielnik.
Aniu, jako absolwentka naszej szkoły, powiedz, czy były jakieś tradycje albo zwyczaje za Twoich czasów, które już dzisiaj nie istnieją, których w naszej szkole nie ma?
Myślę, że takim najbardziej, którego już nie ma u nas w szkole, bo technika poszła do przodu, był szkolny radiowęzeł, gdzie muzyka była puszczana na przerwach przez sieć plątanin kablowych i głośników. Dzisiaj w dobie internetu, Wi-Fi, no nawet nie mają dzieciaki zielonego pojęcia, że takie coś było, ale faktycznie było. Czy chcielibyśmy do tego wrócić? Gdyby to była jakaś muzyka relaksacyjna, spokojna, myślę, że tak. Nie, żartuję, ale faktycznie czasu do czasu mogłyby być takie przerwy, żeby dzieci mogły też poczuć coś, że coś jest też dla nich i można by było się nad tym zastanowić. Było to fajne. Moglibyśmy w sumie rozpatrzyć, dlaczego żeby nie. No i były te dyskoteki niezapomniane, dyskoteki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego którego? No, do, każdy sobie dokończy, ale faktycznie dyskoteki były super, zwłaszcza tutaj na tym holu pomiędzy tą klasą a tym piętrem B, gdzie są klasy jeden trzy. No to niezapomniane dyskoteki. Mogłyby dzieci się nauczyć, jak kiedyś można było się bawić w fajny, bezpieczny i jak najbardziej ciekawy sposób.
Patrycja, jako absolwentka naszej szkoły, powiedz mi, co najbardziej zapadło Ci w pamięci z pobytu tutaj w trakcie Twojej nauki?
Myślę, że dyskoteki, które tu się odbywały, połączone z mini playback showem, zwłaszcza dla młodszych klas, to było fajne przeżycie. Moja wychowawczyni świętej pamięci Olga Kuszyk, która miała bardzo dużo cierpliwości i tego życzę też nauczycielom w tej szkole. A chyba taką największą inspiracją dla mnie był mój polonista Tadziu Kordylewski, którego serdecznie pozdrawiam. Bardzo fajnie prowadził lekcje. Taką jedną, którą sobie przypominam i powiem, opowiem o niej. To jest lekcja o zdaniu nadrzędnym i podrzędnym, gdzie nasz polonista wskoczył na biurko i w ten sposób nam tłumaczył, że on jest zdaniem nadrzędnym, a my jesteśmy zdaniem podrzędnym.
Cudownie, czyli nauczycielom życzymy też kreatywności.
Tak jest.
Klaudia, jesteś absolwentką naszej szkoły. Obchodzimy teraz czterdziestolecie i chciałabym Cię zapytać, czego życzysz szkole na kolejne lata działalności?
No myślę, że życzę szkole tego, żeby dalej miała takich e, wspaniałych nauczycieli. E, ja jak chodziłam tutaj do placówki, to no bardzo lubiłam nauczycieli, którzy uczyli i dobrze wspominam to miejsce. I myślę, że nie bez powodu tutaj jestem, dlatego życzę wspaniałej kadry.
W szkole mamy najzdolniejszych uczniów i najlepszych nauczycieli, którzy ciekawie prowadzą lekcje.
Lubię naszych nauczycieli, bo wiedzą, co robią i prowadzą lekcje w ciekawy sposób.
Najbardziej lubię szkołę za czas spędzony z przyjaciółmi. Odbywają się również y, różne wycieczki, zielone szkoły i zawsze jeździmy w ciekawe miejsca.
W szkole bardzo lubię spędzać czas na sali gimnastycznej, zwłaszcza że podczas wakacji był tam remont i teraz można tam się świetnie bawić.
Najbardziej lubię w szkole bibliotekę, zwłaszcza y, temu, że jest tu pełno ciekawych książek i można super spędzić czas z przyjaciółmi.
Życzymy szkole, aby dalej była w takim dobrym stanie i żeby uczyli tutaj tacy wspaniali nauczyciele jak teraz.
Życzę szkole, żeby mieli takich wspaniałych nauczycieli, którzy prowadzą tak ciekawe lekcje i żeby szkoła miała fundusze na ciekawe projekty.
Moja szkoła jest najlepsza i dziękuję bardzo za to nauczycielom, którzy prowadzą bardzo ciekawe lekcje i mam nadzieję, że dalej będzie tak zabawnie, będzie bardzo dużo eksperymentów i zajęć praktycznych.
Życzę szkole, żeby zawsze była tak wspaniała, kolorowa i bezpieczna, jak jest teraz, ale także wszystkiego najlepszego.